Sama budzę się i śpię, sama chodzę nocą w dzień. To już nudzi mnie, chcę chłopaka, który da wszystko to, co w sobie ma. Taki mi się śni. Nie chcę być sama, nie chcę być sama. Od zaraz potrzebny ktoś. Chcę być pijana, miłością pijana. Przecież mam to coś. Nie chcę być sama, nie chcę być sama. Od zaraz potrzebny ktoś. Chcę być pijana, miłością pijana. Przecież mam to coś.
Witamy Was we vlogu na kanale AgroFarm. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu. <laughs> No i co? Taki oto piękny widok.
Siema. Radio ściszymy, żeby było co słychać. Dzisiaj siejemy łubin. Siejemy łubin. Dzisiaj mamy 9? 8. 8 kwiecień mamy. Dobra, przedni napęd włączamy i ruszamy. Kreda już tu poleciała na tą działkę. Wczoraj w nocy. Jeden wózek dowiezliśmy. A wcześniejszy wózek był około miesiąca temu. Niecały. Biało po tej kredzie, biało. Część będzie mówiła, że może wcześnie, może późno. Moim zdaniem łubin powinien być posiany do 10 kwietnia. No i tak robimy. Dobra, zaraz pokażę wam urywek z siania i jedziemy. Słuchajcie, tego to się nie spodziewałem kompletnie. Czy wy widzicie, co się dzieje? Widać, co się dzieje? Kurzy, dosłownie kurzy. W piątek ma coś popadać. Zobaczymy. Nie no, naprawdę. Dlatego nie lubię wiosennych orek. No nie lubię. A czemu na wiosnę orałem? Bo poplon miałem. Oj, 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 oj. Tu owiec ponad 2 tygodnie temu był siany, no już ładnie wylazł. Zszedł. Ładnie zszedł. No tutaj mamy taki trójkąt dosłownie, tak źle siać, ale jeździmy raz przy razu.
No widać, że brakuje czegoś z przodu. Jakieś 200 kilo. No łubin ciężki jest w siewniku. Prezes drugi chodzi po polu. Od razu przeprowadza kontrol. Czy nie za płytko, czy nie za głęboko. Nie no, ale kurzy niesamowicie. Słuchajcie, w tą sobotę, 12 kwietnia, możecie się z nami spotkać w Centrum Ogrodniczym DAKOL, Międzyrzec Podlaski. Dokładny adres będzie podany w opisie. Będziemy tam od godziny 9 do 12. Słuchajcie, będą dmuchance, będzie wata cukrowa. Naprawdę, będziemy my. <laughs> I oczywiście zapraszamy. Ale wiecie, co jest najważniejsze? Że przestało wiać. Patrzcie. Ziele. Już jest takie duże. Tu jeszcze towaru jest trochę.
Ale by postał teraz przy takim ognisku ciepłym.
Myślałem, że tu już nic nie ma.
Wiesz?
Jeszcze raz?
Postałbym przy takim ciepłym ognisku. Z kijem smażąc sobie <laughs> kiełbasę.
Dobra. Ładujemy. Hoppa! To by starczyło tego praktycznie. Jakbyśmy jeszcze jeden worek wzięli. Czekaj, czekaj, tam na koniec jeszcze dam.
Już masz się trzyma.
Niech rośnie.
Na pustyni.
Widzicie, wygląd na Eskimosa. Kurna mać. To też jak Eskimos. Zimno. Nie wiem nawet ile może być stopni.
Teraz?
No. Odczuwalne to wiadomo, że jest bardzo dużo na minusie. Na minusie jest odczuwalne.
Nie. Nie, na plusie. 2, 3, 4.
Ja bym powiedział minus 20 co najmniej.
A tak to koło 6 pewno na tym termometrze.
Poderwać go nie poderwie. Chociaż zaraz się okaże. Chyba jedzie, by go poderwało. <laughs> O, <laughs> dobrze, że wiedział. Piękny zachód. Piękny kurz. Ej, ja tak nie dam rady, wiesz. Szybko. Dobra. Pasażer na gapę. Coś tu leci. Tylko nie pokażę tego. Tutaj mogę pokazać. Na kamerze. Tutaj w ziemi to nie widać. Ja nawet gołym okiem tak średnio widzę. Chociaż widzę, że lecą białe kulki. Dobra, schodzimy jak Spidermanie. Nie no, nie, tak Spidermanie nie schodzili. Nie, ale powiem wam, że jest naprawdę zimno. Jest naprawdę sucho. 8 kwiecień. Dobrze, że chociaż jak sialiśmy owce, czy ja, czy Izydor, to chociaż trochę tej wilgoci złapał, bo co to jest? O, kurde. Jak oraliśmy, to tutaj też się chyba kurzyło, chociaż nie jestem pewien. Ale jest zimno. Teraz już jesteśmy i tak po tych większych przymrozkach. Kwiaty tam ogólnie na drzewkach. <coughs> Ale patrzcie, o. Kwiaty na drzewkach porosły. O, bardzo poważny klakson.
Słychać go z 15 km. Niczym fanfary. Nie, ale powiem wam, że były te dni -4, co wiatry mocne wiały, to kwiaty pomarzły, nie? Na drzewkach, bynajmniej na moreli, bo tak słyszałem, że pomarzły kwiaty <coughs> i tylko na tym drzewku. Przy okazji zdążyłem sobie zrobić kukę, ale to pokazywałem we wcześniejszych materiałach, które będą też we vlogu. I co? No tak to jest, jak się palca pcha tam, gdzie nie trzeba. A mówi prezes trzeci. Nie pchaj, bo... Nie, czekaj, jak coś w tym stylu, bym nie pchał palców, bo zaraz się skaleczę. I co? I wykrakał. Oho. Ale dmucha. Ja niestety idę do kabiny, no bo zobaczymy, co prezes powie. Witam ponownie.
Zapraszam.
Jest za zimno.
Chłodno?
Co? No daj mi spokój.
Chłodno? Ja widzę, że nie stałeś w miejscu, tylko chodziłeś.
No nie, no bez przesady. Jakbym stał w miejscu, to bym już...
Chyba ciut chyba za mało te głubiny wychodzi.
Co?
Ten cały kawałek chyba zasiejemy, nie? O.
O! Ale jaki napis ty masz? Kurtki sprzedajemy już? <laughs> Mi by się przydała kurtka.
Spójrzcie, przed nami chodzi Ferdek. Tak został nazwany przez <laughs> moje dzieciaki. Jest Ferdek i jest Karolina. To akurat jest Ferdek. Nie pytajcie dlaczego Ferdek, bo wam na to nie odpowiem. No to na bogato kredy poleciało. <laughs> O! <laughs> Pasażer na gapę. Ale słuchajcie, <laughs> długo nie wytrzymał. Ale słuchajcie, lepiej byle jak jechać, jak dobrze iść. <laughs> Powiem wam takie powiedzenie. Z życia wzięte, ale to jest prawda, że lepiej jest zgubić coś z mądrym, niż znaleźć z głupim. I pamiętajcie o tym. Dobra. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają nasiona łubinu.
Daj ty spokój!
U nas jest pustynia.
Ta wapno ma trzymać wilgoć, nie?
O!
Ale co tu ma trzymać?
<laughs>
O, mi w gębę nakurzyło. Czekałem, aż się obrócisz.
Ale ja nie wiedziałem, że ty jedziesz na gapę.
No właśnie, czekałem. Aż się obrócisz temu i dopiero wlazłem.
Już mówiłem na filmie, że lepiej byle jak jechać, jak dobrze iść.
<laughs>
<laughs>
To jest dobrze.
Ale w tym przypadku to się nie sprawdza <laughs> akurat. Ferdek chodzi. Jakieś...
8 kwietnia przypomnę, nie?
Jeszcze raz.
8 kwietnia. A sucho jak we wrześniu. Co było?
No. Nie, no i coż tu za wilgoć. Praktycznie nie ma jej.
W ogóle jej nie ma.
Ale tak, to się nie spodziewałem, że tak siwo będzie. Nie no, dobrze, że owsy poposiewane.
No, jeszcze jak wilgoć była. Jakakolwiek.
Chociaż złapał trochę, że zszedł równo, nie?
A, no to u mnie tak przy lesie wiadomo, że niestety równo nie zejdzie.
Bo tam zimno jest.
No tak, słońca nie ma. No.
Tak, to tam nie ma co się dziwić.
Ach, ten Poznaniak, ach, ten Poznaniak.
Kurwa.
Aj, ten Poznaniak to...
Nie dam rady.
Młotka nie masz?
Nie ma młota? Ruskiego tego?
Bo akurat nie.
O.
Gdzieś się przydał już.
O. A my nie stukaliśmy nim ten? Na podwórku? Co, pomóc ci coś?
Stękaj. Gdzieś poszło.
Tak?
A ja.
No jak ja krzyknę, to kurde.
Otwieramy kamerę, tylko żebyście nie czytali odcisków palców moich. <laughs> Dzisiaj z takim zestawem jedziemy. <laughs> Nie ma nic.
Z przodu.
Widać z przodu co jest? Nie widać. No nic.
Nie no, będzie widać.
Jesteśmy na łące. Spójrzcie, co dziki zrobiły.
Jak rzuć.
Spójrzcie. Dobra, masz, gadaj coś. Gadaj.
Co ja mam mówić?
No bo ja będę kiprował łyżkę.
Dziadka mogę pokazać. I moją kukę. Przyszedłem tylko Maciejkę przynieść. Jak ja wylądowałem przy bronach, to nie mam pojęcia.
Tamte dwie wypadły, wypadły.
No. Wszystko wyleciało. No czemu śnieg pada? A u nas nie. U nas jedyne co? No powiedz, co jest.
Co?
Silny wiatr.
Nie no, no ładnie dzisiaj dmucha, naprawdę ładnie.
Jedyne dzisiaj jak można nagrać. Ale maś. Trochę równiej no. Bo tutaj to naprawdę się nie dało. Może gdzieś nagrania znajdę, jak tu się jeździło. O jest, o jest, o jest. Oczywiście dzisiaj standardowo. Jak na każdym vlogu. Idziemy nagrać prezesa z przyczajki. Taka przyczajka, że będzie nas widział. Nie no, dużo równiej.
Mamy chwilową przerwę. Niby na papierosa, ale nie palimy. Więc tak se postoimy. No, pozdrawiamy wszystkich.
Na piwo też nie, bo nie pijemy.
No, piwo też nie, bo nie pijemy. A nie wiem co, albo się psujemy, albo co?
Stoimy tutaj.
<laughs> Co to z nami jest? <laughs> Tylko się śmiejemy.
Jak głupi to ser.
<laughs> O, to.
Chmury pokaż, jakie idą.
Dobra, spójrzcie. Spójrzcie, co tu tam się dzieje. Nie wiem, czy ujmie to, ujmie.
Nie no, to będzie widać, nie? Ciemno. A na radarze jak to wygląda?
A u nas wygląda sytuacja na łące tak.
Patrz. Czekaj, żeby miejscowości nie pokazać. O. Będzie śnieg padać za 15 minut.
Dobra, zima. Zbieramy się,
Ale to patrz, to wszystko, to też idzie do nas.
żeby ten... Słuchaj, zbieramy się, żeby tutaj na <laughs> łące bałwanów nie szukali.
Wiesz? <laughs> Ale to też... Nie, to nas nie załapie już.
To łapnie.
Ale o to?
No. Zobacz. Co, rozpada się?
No mi się zdaje, że tu będzie. No nie wiem, to się wiesz, to wszystko zmieni, no ale padać będzie za 15 minut to nas śnieg.
Dobra. Za 15 minut się widzimy. Obciążenie jest. Brony do góry nogami i równamy. Ta łąka już tego potrzebowała po prostu. Chyba będziemy się dali do ciągnika. <laughs> Zaczyna trochę wiać.
A w planach już tak jak mówiliśmy, chyba ognisko było, nie?
Tak, dzisiaj w planach będzie ognisko, a przed ogniskiem jeszcze wyciągamy dzisiaj z daszka, starego daszka, belarę. Do zobaczenia.
Trochę równiej. No nie?
Dlaczego nie na jesieni? Nie było czasu na jesieni, robimy to na wiosnę.
A mówiłem, że wstawię jakiś urywek, bo chyba gdzieś mam, jak się to przetrząsało, jak tym traktorem gibało.
No, coś było.
Nawet jak się zgrabiało, to chyba na aparacie jest nagrane.
Możliwe.
No, bo to ciężko było.
Dobra.
Ciężko?
Zmykamy na chatę.
Ma śnieg padać, już niby pada <laughs> na radarze. No i zaczyna śnieg padać.
Padać, to zaczyna wiać.
No wiać na pewno. Ja dzisiaj jak jechałem do Międzyrzecza, to mówiłem, że nie jadę obok toru. Powiedziałem, że nie ryzykuję.
Nie no, faktycznie.
Nie no, śnieg. Bo tam to jest siwo.
Ale sypie. Ale sypie.
Ale patrz, tu sypie, a u nas nie sypie tu.
No. Nie, zaczyna.
Nie no, to już zaczyna też.
Zaczynają jakoś... Ale już zima.
Tam jak w ogóle z wiatrem idzie, widzisz?
No. Biała ściana, nie?
Ja cię kręcę.
Ja myślę, że w ciągu 10 minut to będzie biało na ziemi, nie?
No takim tempem na pewno. Takim tempem na pewno, czekaj.
Nie no, ładnie, ładnie.
Ale zimno.
Taka pogoda nam nie przeszkodzi w tym, w naszym ognisku.
W ognisku. Będziemy jeść? W taką pogodę nawet, nie? Trzeba coś na TikToka nagrać. Jeszcze czegoś takiego to... Dobra, widzimy się później. Co my tu mamy?
Wyciągamy skarb. Stoi tu od ilu? Od 7 lat albo i 8. <laughs> No wyciągamy. I to jakim skarbem wyciągamy ją?
To ty masz już 7 lat galignankę?
No. Dokładnie. Dokładnie. No wyciągamy ją.
O.
Dostanie nowego właściciela.
O. O. Jeden, jeden.
A stopka? To sobie ratuj.
A, no tak.
Zapomniał, jak się czepia, podczepia prasę. Ale to nic. Dobra, teraz ten stworzonek wyjmij ze stopki. No wyjmij do góry. Stopkę zabieramy. Nie, zabieramy całkiem. I na samą górę. <laughs> No.
Tu?
Pięknie. Dobra. 30 daje radę.
Ja nie pamiętam tych czasów tej belarki.
Nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
Dobra, ruszamy.
Asfalt. <clears throat>
Widzimy sznureczka.
Ja tu widzę łzy w oczach. Masz coś jeszcze do dodania?
Trzymajcie się. Cześć.
I subskrybujcie.
Subskrybujcie nasz kanał AgroFarm.